Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne. To wezwanie przywołuje nam przede wszystkim Ogrójec i tę modlitwę Jezusa opuszczonego przez uczniów. Jezusa, który po latach działalności wypowiada raz jeszcze swoją wolę, aby zgodzić ją z wolą Ojca. Niech mi się stanie nie tak, jak ja chcę. Ojcze, oddal ode mnie ten kielich, a równocześnie posłuszeństwo, które Jezus przywołuje. Pismo Święte będzie potem komentowało tę odważną modlitwę Jezusa, mówiąc w liście do Hebrajczyków, że przez posłuszeństwo całkowite Syn nas zbawił. Gdyby nie było posłuszeństwa Jezusa, gdyby nie było Jego zgody, by ta miłość doprowadziła Go do krzyża, czy moglibyśmy być zbawieni? Nie swoją mocą, którą mógłby przeciwników odrzucić, ale posłuszeństwem miłości, która nie cofa się przed niczym, także przed naszym grzechem nas zbawił.